Przybyli ułani pod okienko, przybyli ułani pod okienko. Stukają, pukają, puść panienko, stukają, pukają, puść panienko. Stukają, pukają, puść panienko, stukają, pukają, puść panienko. O Jezu, a cóż to za wojacy? O Jezu, a cóż to za wojacy? Otwieraj, nie bój się, my czwartacy, otwieraj, nie bój się, my czwartacy. Otwieraj, nie bój się, my czwartacy, otwieraj, nie bój się, my czwartacy. Przyszliśmy napoić nasze konie, przyszliśmy napoić nasze konie. Za nami piechoty pełne błonie, za nami piechoty pełne błonie. Za nami piechoty pełne błonie, za nami piechoty pełne błonie.